W razie czego.
Tu, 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 tu.
Uj.
A weź coś powiedz.
Mówię co, znaczy mówię coś, mówię coś, a więc tak raczej będę mówić.
Dobra. Tu, tu, ru, tu, tu. Dobra.
Jaki masz serwer?
Eee, <laughs> gdzie to się patrzy?
Cześć Kaylee, to będzie do mnie, ale cześć Kaylee, witam na Jorwikim obozie jeździeckim. Jestem Maja, kierowniczka obozu i główna instruktorka. Dzisiaj dwie osoby zaczynają naukę jazdy.
Ej, ej, powiedziałeś gówno?
Poznam was ze sobą. Co?
<laughs> Nic.
Powiedziałem główna.
A.
Kelly jest na Jorviku od niedawna. Lisa przeprowadziła się tu jakiś czas temu, ale dużo ostatnio podróżuje. Cześć Kaylee, super cię poznać, a ten przystanek to mój koń Starshine. Miałam takie jakby straszne świat. Dobra, nie myślę się tego czytać.
R L.
Czy jest tu gdzieś Julka?
Czekaj, przeklikam to. Może ja mam jakieś inne scenki. A nie, dobra. A ja mam jakieś...
Ej, bo mam wrażenie, że ta kamera tak strasznie działa, że ja nie wiem.
Czy co w tej grze?
Kamera strasznie działa.
A no, tak dziwnie.
A ty już jesteś na tym swoim polu?
No chodzę niby. E, czekaj. Są tu jakieś ustawienia, żebym mogła coś pozmieniać?
Nie wiem, ale ja już podszedłem do konia, więc wiesz.
O. No ja też mam jakieś właśnie scenki.
Raju, pięknie, to już nasze pierwsze spotkanie Starshine. Rż, rży. Gratulacje, <laughs> Kili, to przyjaźń na całe życie. Najpierw musisz dosiąść swojego konia. Dosiadamy konia literką E. I później wybieramy...
A. O kurde, jakie funkcje.
Nie umiem.
<laughs> Okej.
Ej, gra mnie... O, mam. Myślałem, że już mnie, że mnie ta gra pokonała. Dobrze, ja przeklikam te scenki, bo mi się tego... Co? W początku widzę, że jest ci wykonanie, zaczęło ci się jeść, już siedzieć na koniu? Tak.
Jak to zrobić?
No już scenki masz.
A. O, dobra. O kurde.
Czy to jesteś ty?
Nie wiem.
Też nie wiem. Jakaś typiara tu jeździ. To chyba nie ty. Tylko ta laska, wiesz.
Nie wiem właśnie, czekaj. On dalej scen...
Bo to...
O, dobra, dobra.
Wydaje mi się, że będziemy się widzieć, jak wyjedziemy stąd.
<clears throat> Aha, to jest...
Hmm.
Okej. Się tak przyspieszę, jakiś mam samouczek.
Fajnie. Ja teraz muszę skakać.
Oh my gosh, to jest gra jest przerażająca.
Jezus, ile, ile tych scenek. Jezus Maria.
Nie wiem. Przek- <laughs> Przeklikuj wszystko, co się da.
Dobra. No właśnie próbuję. Jakieś przeszkody. Gdzie ty jesteś?
Ja skaczę przez przeszkody.
A, to cię tu nie ma.
Jestem.
Boże święty.
Czekaj. No bo jesteśmy na jednym serwerze, to czemu ja cię nie widzę?
A, nie muszę tego robić.
Ym... Tak. Dobra, moja droga, już wyjeżdżam z miasta, znaczy wyjeżdżam z tego, więc za chwilę mam nadzieję, że się pojawisz obok mnie.
Nie mogę. Gdzie to jest? Ja muszę chyba najpierw to zrobić. Bo myślę, że...
Czekaj. Julia, Julia, Julia!
Gdzie jesteś?
Obok ciebie!
Nie widzę cię.
To... Auć, biegłam, biegłam, ja już wiesz, ja już jestem girl.
No.
Wyjechałam stąd.
Gdzie ty jesteś?
A, co ja klikam? No, jestem na drodze. Taka blondi lampucera.
Ej, jak stąd wyjść?
No musisz stąd wyjechać.
A jak?
A wzięłaś zadanie od typiary?
A nie, nie brałam nic takiego.
Jezu. Julka.
Ej, bo mi się to nie chce zatrzymać. Jak, jak się zatrzymywało?
X.
<laughs> A X! Co mam podnieść?
Nic nie masz. Jakie... Czekaj, czy ty już skakałaś przez przeszkody, czy jeszcze nie?
E, nie.
Julka to...
Aha. Nie, ja skakałam, ale trzeba tą pałkę podnieść, tak?
Tak.
A, <laughs> ja myślałam, że trzeba przeskoczyć.
<laughs> Nie, musisz pałkę tam zanieść i dopiero później przeskoczyć.
A, no dobra.
Oh my gosh, u mnie ty to słowo... Jezu, ty się teleportujesz.
Hm.
She was a fairy.
O, widzę cię. Czy ty mnie widzisz?
Nie mogę... Czekaj, przyciskam W i o, dobra, chyba to...
Czy ty widzisz mnie?
Tak, widzę cię.
Oh my gosh. Jej. Czekaj, muszę na ciebie kliknąć. Julia, zaproś do znajomych. Poszło. Pojawiło ci się coś?
No, przyjęłam.
Świetnie. I czekaj jeszcze. Julia i zaproś do grupy.
Co to za grupa?
Nie wiem. Świetnie. Le- robimy zadania teraz.
Grałeś w to w ogóle kiedyś?
Nie. Znaczy grałem, grałem parę minutek na, na streamie kiedyś.
<laughs> A.
Ej, też masz scenkę, czy nie?
Nie.
To musisz tam podjechać, gdzie ja.
Gdzie ty jechałeś?
Treat me like white tees. Don't get me dirty. Love, love, love on me.
E, miło was poznać. Dobra, robiłem zadanie. Poczekam na ciebie, aż ty też je zrobisz.
A jakie zadanie?
Porozmawiać z Alex.
A.
I teraz musisz, teraz klikaj E na Alex, bo ona coś chce.
Nic mam.
Miło ciebie było poznać.
A, no to
O, i jakieś doświadczenie. Czy dołóż parę, szy-, dołożymy. Ej, akceptujemy zadanie, czy nie? Bo musimy kupić trochę jedzenia, ale ja nie wiem gdzie.
chyba tak.
To tak. Zaakceptowane.
Dostałam jakiś poziom chyba.
Możliwe.
A, zadanie.
O, to obok jest.
<clears throat> Dobra, co teraz mamy zrobić?
Kupić jedzenie.
A mamy kasę w ogóle?
Nie wiem. Ale czy to ważne?
<laughs> Na kartkę weźmiemy.
To jest gdzieś tutaj.
<laughs>
Dobry, Tino. Ile mamy hajsu? Aż sto! To ja kupię kiełbaski.
Jak się stąd schodziło? A, tu. X.
A, bo to muszę przeciągnąć.
Nie, jak się schodziło?
Nie wiem, a co ty robisz? Gdzie ty chcesz zejść?
No z konia chciałam zejść. To kupić rzeczy.
X.
X.
Ale... <laughs>
O, dobra.
Tylko, że... <laughs> Jak ty tyłem...
Dobra.
Jak ty tyłem biegasz?
Teraz <laughs> wyzwanie.
<laughs> Tato w miejscu biega, później stoi i idzie.
I co ja mam zrobić?
Musisz przeciągnąć jakieś żarcie.
Przeciągnąć?
Tak.
No. I nic.
Ale ty kupiłaś?
Nie, właśnie, nie wiem jak kupić.
Podejdź do Tiny i kliknij E.
Dobra. I mam zamknąć.
Tak.
I co teraz?
Siadaj na konia i wracamy, chyba że chcesz tam piesz, pieszo.
Ja wolę, ja wolę pieszo.
<laughs> Wolisz tyłem.
No.
To dobrze, no. Ja se pogalopuję tam. Kiełbaski, klasyka.
Jedziesz tu? To się dalej cofa za siebie, jakby jej życie nie obchodzi, ona ma ważniejsze rzeczy.
<laughs>
Gdzie ty biegniesz?
No, nie mamy tam iść?
Nie, my mamy się cofać.
A.
<laughs> Czemu tyłem?
<laughs> Tak mi wygodniej. Tak ogarniam sterowanie przynajmniej.
Jezu święty. Biedny twój koń na pastwę losu. Gdzie ty idziesz?
Można go sprzedać.
Julka, to jest gra o jeździe na koniu. Jakbyś nie zauważyła.
A.
I przy okazji robimy zadania poboczne.
I co teraz?
Wsiadła.
Mi jest gorzej.
No jedziemy tam, gdzie wcześniej, o tutaj.
Ja nie ogarniam tej jazdy. Jak ty tak przyspieszasz?
Klikam W, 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 W.
A.
A później jak, jak chcesz zwolnić, to S, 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 S. O! Jak się teleportowała tutaj.
Dobra.
Bierzemy zadanie od Lindy?
Co ja mam? Czyli chyba jakieś... Mam na zielono, to jakieś zadanie muszę chyba...
Tak. Dzisiaj sobie podjemy dzięki tobie za zrobienie zakupów.
O.
Aha. To jeszcze raz od Lindy. Mamy teraz żółty. Ale mi, że się zasłoniła, oh my gosh.
Jaki wolny czas przyjęto? Co, że możemy robić co chcemy, czy co?
Nie wiem. Wolny czas. Widzę okolice samodzielnie wróć do ogniska na kolację. Tak, dobra. Lecimy. Będziemy sobie jeździć, czyli coś, co ty lubisz najbardziej w tej grze.
Nienawidzę tego. Wolę bez tego konia zwiedzać ten... to coś. Gdzie ty jesteś?
No tutaj, za tobą.
Nie widzę cię. O.
Już widzisz? To gdzie jedziemy?
Ej, scrollem możesz jechać do tyłu.
Mi scroll nie działa.
I mogę zatrzymywać się.
Fajnie.
O, jak przesuwam, to mogę pa. Kurde, dobra, to ja tak gram.
Mi nie działa scroll. Ej, to gdzie jedziemy?
Nie wiem.
To, to ścieżką proponuję. Nie cofaj się. Tu mamy mostek, oh my gosh, co za... E, mam jakąś scenkę, też masz scenkę?
Nie. Ja byłam w wodzie.
Jezu, ta przez wodę pojechała. Ej, gdzie ty jesteś?
No właśnie nie wiem.
A, bo ty się cofasz. Hej. Nie można jechać tam przez most.
Hej.
Bo coś tam, nie wiem, gdzieś tutaj ja bym pojechał.
To gdzie idziemy?
Jedziesz?
No, próbuję.
Tylko przez płot przeskocz. A nie w niego wjedź. Gdzieś ty pojechała?
Można to przeskakiwać.
Naokoło jedziesz? Gdzieś ty jest tutaj? Co ty robisz, Julka?
Czekaj, próbuję to przeskoczyć.
Ale to musi się rozpędzić, wiesz?
O. <laughs> Dobra, i gdzie mamy iść?
U mnie... Nie wiem, przed siebie. O, wróć do ogniska, kiedy zwiedzisz.
To to nic ciekawego.
Ale to jeszcze nie zwiedziliśmy my. Coś tu chcą od nas. A, bo to jest ognisko. Gdzieś ty pojechała?
Eee, a, mamy ten, iść do ogniska, nie?
No.
Ognisko jest tam?
Ognisko jest tam, gdzie ja jestem.
O, dobra.
Ech. Starstable z Julką to jest coś pięknego.
<laughs> Ja nie ogarniam.
No ja wiem.
Dobra. To mamy tutaj już koniec, tak?
Tak.
No to teraz próbuję siąść. Czekaj, X.
Dobra. Też se siądę. <laughs> Jezu, sterowanie jest okropne.
No wiem właśnie.
Chodź do mnie, Julka.
Bo scrollem mogę się ruszać chyba. Czy nie? Dobra. I co mamy teraz zrobić?
Chyba wykonaliśmy zadanie wolny czas.
A, czekaj. Zielone mi tam ten. O, dobra.
E, baw się dobrze ogni- przy ognisku ze swoimi nowymi przyjaciółmi. Tak. Em, a miałaś, jak sobie grają przy ognisku? Tak. Idę spać.
Chyba ta.
Dobra. Gdzieś ty jest?
Gdzie, do domu jakiegoś?
Ale muza.
Jakiś spać.
Chyba nie wiem, chyba my nie musimy iść spać.
No.
Ej, ktoś mi konia zabrał.
Tak można?
A nie, to on się ustawił za mną. A to nie mój. To... A, bo moje się... Nasze konie się zrespiły w jednym. Można i tak.
Czekaj, ja chyba to... Gdzie tu jest menu? Menu główne. Ustawienia, dźwięk, muzyka, żegnam. Chyba mamy teraz taki, wiesz, że możemy robić na co chcemy.
No.
A nie, patrz, tam mamy gwiazdki.
Tam to znaczy?
Że musimy tam iść. Za Mają.
Nie widzę.
Tu nie, tak, dobrze, dobrze, dobrze lecisz.
Tutaj, tak?
No tam gdzie sobie stoję.
<clears throat>
Gadamko z Mają. Gdzieś ty poleciała?
Nie wiem.
<laughs> Troszeczkę za daleko, ale dobra. Jak ci tak pasuje, to proszę bardzo. Jesteśmy. To jest chyba jej dom. Świetnie ci dzisiaj poszło, Kaylee. Cieszymy się, że z nami jesteś, słodkich snów. Tak, przyjmuję zadanie. Hmm. Gdzie ja jestem? Przyjęłaś tam to zadanie, czy nie?
Nie, ale ja z jakimś królikiem gonię.
Co?
No.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale ja jestem na jakiej, w jakiejś krainie.
A ja też, czyli siebie nie będziemy widzieć.
Co to jest? Mam więcej?
Nie wiem. Chyba musimy... Musimy jechać tą rzeczką.
Ale to jest więcej dróg.
Naprawdę?
No.
To ja nie wiem, jadę na razie jakąś rzeką.
Aha, mam iść za tajemniczą wizją.
Ojć. Zgubiłem.
Ja też.
O, też mam. To jest takie dziwne coś.
Dziwne coś, to znaczy?
No taki nie wiem, królik.
No właśnie, ale ja to zgubiłam.
To nie wiem.
A, widzę już to.
No strasznie wolne jest.
Przyspieszyło, oh my goodness.
Myślę, że mi nie przyspieszy.
A, spadamy. Znaczy nie spadamy, tylko w dół.
A to czeka w razie czego.
Co?
To czeka w razie czego.
O! Dobrze wiedzieć. Ciekawe, gdzie nas to wyprowadzi w ogóle. Jakieś lewitujące kamienie. I mój ryj. Jacyś ludzie mam.
Co ty widzisz?
Jakąś scenkę, że gdzieś biegniemy do jakiejś planety.
Mm.
Coś lewituje. Jakaś... Potwór jakiś. Okej. Ja już się obudziłem. Pogadajmy sobie z Mają. Dzień dobry, pora wstawać.
Gadałam. Dobra.
Zjedzmy zresztą śniadanie przy ognisku. Przyjmuję zadanie. Dosiądź konia. Choć szczerze, irytuje mnie na razie to w tym, jakby w tej grze na razie to, że jeszcze nie mamy możliwości robienia wszystkich zadań, tylko mamy jakąś tam fabułę. Bo ogólnie ta gra polega na po prostu bieganiu po... bieganiu po mapie i robienia zadań od wieśniaków.
I rob-
Na razie nie mamy takiej możliwości, bo nie wiem czemu. Jezu, jak ja chodzę!
Bo musimy przejść taki samouczek, tak?
No chyba to jest właśnie tako, jako taki, ale co, jakaś, nie wiem, samouczek, ciężko to nazwać. To by się spało Kaylee? Tak. Powiedz, opowiedz dziewczynom o śnie, tak. Przeklikamy to oczywiście. A potem coś mnie obudziło. No pewnie, że tak, to był koszmar. Raczej nie. Oj, przeklikałem, nie wiem, co kliknąłem. Teraz muszę trzeba pogadać z tym blondynkiem. A znaczy blondynką, sorry. Dobra, ale weszło. Mam nowy poziom gracza! Gdzieś ty biegniesz?
Połączyłem się z Blondie. Są już dwie Blondie. <laughs> Julka się kręci. To ja z tobą. Dobra, gadamy z An Annę.
To,
Musi jakieś zadanie ona ma dla nas. Powrót na wybieg.
no to już mam.
Dobrze. A! Sorry.
Zbagowałam się chyba.
Czemu się zbagowałaś?
Nie wiem.
<laughs> Świetnie ci idzie bieganie.
<laughs>
A tu wykręcę tym koniem. Lecisz? Lecisz. Musimy wrócić na nasz wybieg mody.
To tam?
Tak. Ej, jesteś tutaj?
Mm, nie.
Gdzieś ty się szwenda.
No tam, gdzie byłam na początku.
Na sam, sam, samusieńkim początku.
A, to tam mam iść. No dobra.
Widzę cię, no. Na mapie widzisz, gdzie jestem.
A, no. Dobra.
No jedź, koniu! Zahaczyłem o kamień i koń sobie nie poradził.
Okej.
Dobra.
A jakiś wyścig?
E. Skoki przez przeszkody z Mają. Bierzemy to. Mamy pierwszy wyścig w tej grze.
Już nie lubię tych wyścigów.
<laughs> Mam wrażenie,
No co?
że to wcześniej było mniejsze. Ej, bo ja muszę się cofać.
No ja tak samo.
Ja na wstecznym jadę.
O, doganiam cię.
Zrobiłem, mam trzydzieści dziewięć sekund.
Ile ty masz sekund?
Ja ci nie powiem.
Masz minutę?
<laughs> Nie.
No to dobrze.
Ale.
Dobra, Maja. Gadanko. Dobra robota. Super, super ważne rzeczy gadacie. Ale o, mogę podnieść poziom konia. Podnieść poziom konia.
Ja też mogę.
Nie. Dobra. To jest znak, że pora zakończyć tą przygodę ze Starstable. Jak, Julka, oceniasz tą grę?
Okropna.
<laughs> I to jest gra typowa dla, dla dzieci.
No to idealne dla mnie.
Jezu.
<laughs>
Ale szczerze widać, że to jest gra taka typowo dla, dzie-, dla dzieci, ale uważam, że sama w sobie mechanika tej gry może być trochę ciężka do ogarnięcia, szczególnie patrząc na to, jak my <laughs> ogarniamy tą grę, gdzie nie zawsze idzie nam to z łatwością.
No. Dziwnie się steruje moim zdaniem.
Tak, mogliby to troszeczkę dopracować bardziej jednak, ale nie jest źle, no.
No. I wkurza mnie za długi samouczek.
Troszkę tak, potwierdzam to. Mogliby to bardziej dopracować. O Jezu, leciałem w studnię, nieważne.
No. <laughs>
E, też ta mapa w ogóle, gra jest bezpłatna, ale żeby grać na pełnej mapie, trzeba zapłacić pieniądze. I nie ukrywając, to też jest mocno średnie, i moi-, moim zdaniem przynajmniej. Więc no. Ale cóż, dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, papa i cześć. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo teraz wszystkie komentarze, lajki są mile widziane, żeby troszeczkę podbić zasięgi, które ostatnio unikły, więc oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie, papa i do zobaczenia innym razem.